Witam wszystkich. Tutaj mieliśmy M G U Paka. Został tak wydupcony, że praktycznie nic z niego nie zostało. Jak sami widzicie. Był to obiekt dwukondygnacyjny. Górna kondygnacja była bojowa, dolna kondygnacja była izbą opatrunkową. Spoczywali tam żołnierze. Tam w oddali mamy zamek wodny. Tak to widzicie wygląda. Nie ma do czego nawet zejść. Ale pogodę mamy super, więc zwiedzamy. To tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Komentujcie. To tyle, cześć.